Cześć, witam w kolejnym odcinku serii nożowej noży polskich nożorobów, knife makerów. Dzisiaj odrobina klasyki, to znaczy nóż jest nowy, zupełnie nowy model, natomiast twórca jest bardzo już znany, klasyczny, ceniony i jest to Marcin Tomaszewski, znany jako Killrathi. Ja sam mam jeden nóż tego makera, to jest Rosomak, już go wiele razy pokazywałem. Natomiast dzisiaj zupełnie nowy model, który powstał jako prototyp kilka miesięcy temu, a jako wypust takich kilku sztuk, bodajże 5 albo 6 egzemplarzy zostało stworzonych to zupełnie niedawno i wszystkie się już sprzedały. Także jeżeli będziecie szukać, no to niestety albo na rynku wtórnym, albo trzeba będzie prosić pana Tomasza o wytworzenie kolejnego egzemplarza. I to jest model Vindur. Bardzo, bardzo ładny nóż. Za chwilę zobaczycie go na zbliżeniach. Tylko dwa słowa. Co to znaczy Vindur? Vindur to jest po islandzku wiatr. I pewnie stąd to skojarzenie, bo nóż jest bardzo smukły, ma takie linie bardzo opływowe. Jeszcze taki jeden detal, który zobaczycie na zbliżeniu, to jest ten choil, który jest bardzo duży, ale bardzo płytki. I to wszystko sprawia, ta linia, ta harmonia sprawia pewnie, że taka właśnie nazwa, a nie inna dla tego noża została nadana. Nóż jest wykonany ze stali węglowej 1095 amerykańskiej. Jak twierdzi sam twórca, gdzieś tam na wpisie na forum widziałem, że zarzekał się, że to jest prawdziwa amerykańska stal sprowadzana ze Stanów, a nie jakiś odpowiednik. Nie wiem, czy to jest takie istotne, ale jeżeli twórca noży o tym wspomina, no to pewnie tak. Więc mamy tutaj stal, z której często na przykład korzysta Condor, też bardzo znany producent z Salwadoru. Z tą stalą nie mam jakichś bardzo miłych wspomnień. Miałem kilka Condorów, między innymi Pterosaura, on był właśnie z tej stali i on nie był przesadnie ostry i też niezbyt długo trzymał tą ostrość, więc mam taką opinię, że nie jest to jakaś super stal, która chociażby dorównuje D2. Ale mniejsza. Na pewno jest klimat, jest węglówka, chociaż dla mnie równie dobrze mogłaby być to zwykła O2. Jeśli chodzi o wygląd noża, o jego wykonanie, jest to naprawdę klasa. Rękojeść z orzecha amerykańskiego, pięknie wykonana, świetnie wyprofilowana, idealna dla mojej dłoni. To nie jest duży nóż. Pamiętajcie, jeżeli będziecie go rozważać, jeżeli macie duże łapska, to nie jest nóż dla Was. To jest raczej kompaktowy nożyk, smukły, niewielki. No w sam raz dla takiego chudziny jak ja.
Do tego mamy pochewkę kajdeksową, niestety kajdeksową. Być może ten nóż się doczeka jakiegoś innego ubranka, ale to w przyszłości. Tymczasem pokazuję go Wam tak, jak do mnie przyjechał, w takim właśnie stanie. No dobra, przyjrzyjmy mu się z bliska. Ale zanim przyjrzymy mu się z bliska, to zróbmy jeszcze test ostrości. Typowa kartka do wydruków, do drukarki. O, co jest? No nie jest to szaleńczo ostry nóż. Tnie, ale to nie jest tak, że mogę ciachnąć i przeleci przez cały papier. Muszę się przyłożyć. Jeszcze tym problemem jest właśnie ten choil, który zabiera trochę tej krawędzi tnącej i ciężko jest czasem trafić na jej początku. No, powiem Wam, że to jest właśnie to, co myślę o tej stali. Jak próbowałem w domu, to jakoś łatwiej mi to szło, ale tutaj naprawdę jest no słabo, słabo. Jest to trochę rozczarowujące, ale dobrze. Boję się nawet wziąć gazetkę z Iska, bo gazetka z Iska jest na tak wiotkim papierze, tak cienkim, że nic z tego nie będzie. No jak trochę... No nie jest to ostry nóż. Co mogę powiedzieć? Żeby nie było, że ja nie potrafię ciąć tym nożem i że wystarczy zmienić kąt i przetnie. Inny nóż. Na razie bez nazwy. Widzicie? Ja nie umiem ciąć? Czy nóż nie daje sobie rady? No chyba jednak nóż. Zaraz posprzątam ten papier. Gazetka z Iska. I co? No, panie Marcinie, co jest? Co jest z tym nożem? Słabo naostrzony, czy to jednak ta stal nie jest taka świetna? Może ona jest wytrzymała, ale nie taka ostra, jak by się chciało zobaczyć od nowości nóż. Widzicie, co się dzieje z tym papierem. Także no nóż nie jest jakoś super ostry, no ale to nie znaczy, że się nie nadaje do prac w terenie, prawda? Bo takie cięcie papieru to nie jest jakaś czynność, którą wykonujemy na obozie, tak? To nie jest nam do niczego potrzebne, więc to jest tylko taki teścik, żeby zrobić sobie dobrze, że o, mam super naostrzony nóż, ale na co dzień takiej ostrości nie potrzebujemy, więc tym bym się jakoś specjalnie nie przejmował.
Powiem Wam, że są dzisiaj ciężkie warunki do filmowania takich ujęć, bo jest mocne słońce, mocne słońce z boku i wszędzie robią się cienie, więc gdzie się nie ustawię, to albo ja zasłaniam kadr, albo aparat rzuca cień, albo jakieś drzewo, albo są takie cienie na przemian z promieniami słońca i to też kiepsko wygląda, także cieszyłem się, że wyszło słońce, <laughs> ale wcale mi ono nie ułatwia dzisiaj roboty. No mniejsza z tym. Tak prezentuje się nóż w tej pochewce. Teklok, nic specjalnego. Chiński teklok, taki jak znany mi na przykład z noży firmy Brother, czyli z tą taką dźwigienką okropną, która lubi odpadać. No, jak dla mnie, i to się jeszcze jakoś zaklinowało, dobra. Jak dla mnie, no nie jest to jakieś mocowanie premium, więc raczej do wypieprzenia. I już chyba wolałbym samą pochewkę bez tego paskudnego tekloka, no ale dostajemy to i w razie czego no da się nóż przypiąć do paska. Sam Kydex ok, natomiast zobaczcie, jak się wsuwa ten nóż, to kliknięcie jest bardzo minimalne gdzieś tutaj, natomiast wydaje się, że on jest trochę za luźny. I rzeczywiście widzicie, jak trochę, akurat jeszcze śniegu nasypało w nocy. Jak trochę, o, nawet nie muszę specjalnie się wysilać. Zdecydowanie jest za luźny, no pewnie można by to dodatkowo tu przewiercić dziurkę, skręcić śrubkę i mocniej by trzymał, ale tak jak wspomniałem, raczej wolałbym zrobić sobie jakąś skórzaną pochewkę do tego noża. Mniejsza z tym. Tak się prezentuje nóż w dłoniach. Jak mówiłem, nie jest zbyt duży i bardzo dobrze. Rękojeść jest wykonana z drewna orzecha amerykańskiego. Mamy tutaj mosiężne piny, mosiężną przelotkę. Kształt rękojeści jest bardzo przyjemny. Rękojeść jest jak cały nóż, smukła, delikatna, nie jest jakaś za gruba, nie czuje się tego. Czasem są takie beczułkowate rękojeści, które no aż ciężko objąć dłonią, zwłaszcza jak się ma takie małe paluchy jak ja. Natomiast tutaj naprawdę Chwyt jest bardzo pewny i bardzo przyjemny. Drewno jest ciepłe w dotyku, miłe, dobrze obrobione. Także tutaj co do wykonania nie mam żadnych, absolutnie żadnych zarzutów. No i ten choil, o którym wspominałem, on jest bardzo taki długi, niezbyt głęboki i powoduje, że krawędź tnąca zaczyna się dosyć daleko. Sama krawędź tnąca ma 10 cm. Sprawia to czasem problem, bo kiedy jesteśmy przyzwyczajeni, że zaczynamy cięcie blisko rękojeści, to wtedy okazuje się, że tutaj nie ma tej krawędzi tnącej, że trzeba sobie odsunąć ten nóż troszkę dalej i zacząć ciąć tutaj, tak? I tu mamy do dyspozycji tą część roboczą. To może sprawiać trochę problemów, natomiast no cóż, taki design, taka koncepcja i ma to swój urok, ale też trzeba pamiętać, że ma to też swoje wady. Grubość noża to jest zaledwie 3 mm. To sprawia, że nóż no, na pewno nie nadaje się do jakichś super mocnych zastosowań w obozie, czyli raczej batonowanie dużych, twardych kawałków drewna lepiej nie, zwłaszcza że mamy tą rękojeść, która nie jest skręcana. Po pierwsze jest z drewna, po drugie nie jest skręcana na śruby, więc no, w którymś momencie mogłoby to pęknąć albo te okładki mogłyby odpaść. No i zdecydowanie czegoś takiego wolałbym uniknąć, więc raczej nóż na krótkie wycieczki, gdzie chcemy sobie co najwyżej zastrugać jakiś patyk na ognisko albo przebatonować jakieś niewielkie, niezbyt grube kawałki brzozy czy jakiegoś innego miękkiego drewna. No i oczywiście wykonanie jakichś tam pierzastych patyków, ale dzięki temu, że on jest dosyć cienki, nadaje się również do przygotowywania posiłków, bo pokroi cebulkę, pokroi boczek, pokroi tam ziemniaczki. Dzięki temu, że ostrze jest dosyć, znaczy ta krawędź tnąca jest dosyć krótka, jesteśmy w stanie sobie obrać nawet marchewkę dosyć precyzyjnie. Ja dzisiaj nie mam no, żadnych przykładowych, testowych warzyw, no, zapomniałem, ale w domu już przygotowywał posiłek i daje radę jak najbardziej. Oczywiście no, bez porównania z cienkim nożem, ze szlifem pełnym płaskim, bo to jednak nie jest przeznaczenie tego noża. Natomiast też trzeba sobie zdawać sprawę, że po kontakcie z niektórymi produktami spożywczymi, no ta błyszcząca w tej chwili klinga będzie się pokrywać plamami, patyną, będzie czernieć. Zapytacie, no skoro testowałeś, to czemu nie ma tych plam? Da się to wyjaśnić bardzo prosto. Wziąłem pastę polerską, 1000 mikronów, szmateczkę i sobie szybko wyczyściłem, tak żeby do tej prezentacji klinga była jak nowa i taka, jaką otrzymujemy od wytwórcy. Oczywiście, gdybym teraz pokroił tą cebulę, to od razu pojawiłyby się plamy. I tak się prezentuje ten nożyk. Jak Wam się podoba? Mnie bardzo. Dajmy mu teraz chwilkę, żeby coś porobił.
Tak właśnie prezentuje się Vindur Marcina Tomaszewskiego, czyli Killrathi. Testy były dzisiaj takie trochę na pół gwizdka, ponieważ nadal zmagam się z kontuzją mojego kciuka. Nie pokazuję Wam go, trzymam go w rękawiczce, bo jeszcze jest tutaj rana, która się dopiero goi. Efekt <laughs> mojego niefrasobliwego podejścia do jednego z noży, który okazał się bardzo ostry i no niestety prawie że ściął mi czubek, znaczy ten grzbiet kciuka i no było dużo, dużo krwi. <laughs> No i w związku z tym jestem trochę ograniczony ruchowo, jeśli chodzi o tą lewą rękę. Staram się póki co za bardzo nią nie manipulować, żeby sobie nie zerwać, nie rozerwać tej świeżo zagojonej rany.
Natomiast wracając do samego noża, no na pewno nie jest to jakiś obozowy, wiecie, zakapior, który porąbie drewno na szczapy, znaczy też porąbie, tak, ale mniejsze kawałki drewna, nie jakieś wielkie. Na pewno też trzeba podchodzić do niego trochę z większą ostrożnością, żeby po prostu nie uszkodzić tej rękojeści. Ale tak jak wspomniałem, to raczej nie jest nóż, który ma służyć do sytuacji survivalowych, czy też do ciężkiej orki w jakimś obozie bushcraftowym. Raczej nóż dla osób spokojnych i nieszalejących, potrzebujących użytecznego, niewielkiego narzędzia z naciskiem na estetykę, styl i jakąś tam filozofię życia, powiedzmy. Bo tutaj warto wspomnieć o tym, że pan Tomasz ma bardzo fajny kanał na YouTubie. Nie wiem, czy widzieliście. Jeżeli nie, to zachęcam. Wrzucam zresztą pod tym filmem link do filmu, w którym on wykonuje właśnie ten konkretny model, ale też na jego kanale są filmy po prostu z wędrówek, z bushcraftu, no z takich właśnie aktywności, które ja lubię i wy pewnie też, ponieważ oglądacie właśnie tą tematykę na moim kanale. Mnie się ten nóż bardzo podoba, doceniam tutaj rzemiosło, taką miłość do wykonywania przez siebie tych przecież zwykłych narzędzi, tak? To nie są przedmioty do galerii sztuki czy do gablotki, tylko do używania, ale mimo wszystko są zrobione z wielkim smakiem, miłością i z jakimś pomysłem. To nie jest po prostu odtwarzanie typowych wzorów. Nie wiem, czy w ogóle wspomniałem, jaki to jest szlif, więc widzieliście i pewnie już wiecie, że jest to szlif na zero, skandynawski, ale wspominam o nim teraz, tak żeby nie było, że nie powiedziałem. Tak, jest to szlif Skandi. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!